Sprawdzają właśnie, jak robimy te backupy, jak one są zabezpieczane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po to właśnie, żeby zwiększyć skuteczność takiego ataku, też tak jakby atak następuje na nasz backup, no bo no wiadomo, jeżeli uszkodzą nam backup, no to zakładają, że my no nie mamy, jak ja to mówię, asa w rękawie i wtedy jest dużo większa szansa, że będziemy zdesperowani i ten okup zapłacimy.
Sam backup to, tak jak powiedziałeś, może być niewystarczające zabezpieczenie, jeżeli jest to samo w sobie zabezpieczenie. Wynika to z tego, w jaki sposób wyewoluowały nam zagrożenia, które dotyczą dzisiejszych ataków, które są przeprowadzane na organizację. Więc po pierwsze to jest szyfrowanie też kopii bezpieczeństwa, czyli jeżeli już mamy tego intruza, tak jak powiedziałeś, to w pierwszej kolejności oni się rozglądają za backupem i starają się te backupy albo też zaszyfrować, albo w jakiś sposób skompromitować.
W związku z tym takim pierwszym zabezpieczeniem, o którym tutaj zacząłeś mówić, jest tak zwany air gap, czyli to jest tak jakby technika, znaczy w jaki sposób tą kopię musimy tak jakby odseparować od naszego środowiska, żeby ona nie była dostępna cały czas online.